Witam, tu Karciarz. A tu jest nowa seria. Taka dosyć na szybko, ponieważ będą krótkie odcinki. Możliwe, że nawet 1, 2 lub 3 minutowe. Więc zaczynamy. Oj, przepraszam. A tą grą jest Beyblade Metal Masters NightmareRex. Mam Nintendo i grałem już w tą grę. I sądziłem, że jest tak ciekawa, że byłoby naprawdę ciekawie dać ją na YouTube. Zaczyna się już od menu Arcade, czyli taka misja normalna, taka gra fabularna. Battle to ustawiona walka. Blades Network nie jest nam potrzebny, ponieważ on dzięki niemu możemy wprowadzać kod z naszych Beyblade'ów, które kupiliśmy i później je tutaj dać do tej gry. Oraz Beyblade Garage. Zacznijmy od Beyblade Garage. Tutaj robimy własne Beyblade'y. Mamy trzy do wyboru. Beyblade 1, Beyblade 2 i Beyblade 3. Mam niestety tylko 3 sloty, co mi się bardzo nie podoba, ale trzeba. Zawsze grałem tak, że na pierwszym punkcie był osoba, która ma najsilniejszy atak, tu najsilniejsza obrona, a tu najsilniejsza szybkość. Modyfikacje. Energy Ring. Wszystkie mam uaktywnione nowe. Naprawdę mało ich mam na początku. Jak widać, tutaj myszką, tu jest Equip i tu jest Equip, czyli to jest właśnie, która została podłączona. Co ma największy atak? Wygląda, że to, więc zostawiamy. Fusion Wheel. Najsilniejszy atak to jest ten, który teraz mamy. Spin Track. Najsilniejszy. Też ten. I Performance Strip.
Tak, ten jest najsilniejszy. Więc mamy już najsilniejszego Blade'a. Teraz Bayforce. To jest to specjalne rzeczy, które ulepszają naszą postać. Tu jest... Oczywiście też można zauważyć, że z tyłu są kolory czerwony, niebieski, zielony i żółte. Czerwone to atak, niebieski to jest obrona, a zielony to jest prędkość. Przepraszam? Nie, zielony jest, żółta to prędkość, zielona to stamina. A że jest jedyna czerwona, to można od razu powiedzieć, że może dojść do tego Blade'a. I specjalna moc. Mamy tylko trzy moce. Tak szybko przeleciałem. Są trzy moce. I niech będzie ten, który jest naturalnie przystosowany do tego Blade'a. Więc jest na podstawie najsilniejszego Blade'a. Teraz Eagle. Modyfikacje. Energy Ring. Co da najbardziej szybki? Jak może być najbardziej szybki? Wygląda to, że będzie drugi Pegasus. Fusion Wheel. Najszybsza. Galaxy. Spin Track. Tak. Przynajmniej dół będzie inny. Aczkolwiek nie sprawdziłem jeszcze innych opcji. Tak. Oj. Pomyliłem się. Beyblade 1 ma być obrony. Tak, jest teraz najbardziej odporny. Bayforce obrona. Stamina, speed. Tak, jest najbardziej obrony. Specjalna moc. Flying Impact. I teraz najszybszy Blade.
Tak. Zrobimy drugiego. Nie stamina. Prędkość plus. Specjalne moce. Też jest ustawione na naturalny, ale wcześniej. Tak. Zapisujemy i mamy. Pierwszy odcinek będzie tylko długi. Więc zaczynamy. Mamy do wyboru Gingę, Tsubasę, Masamune. Zacznijmy od Gingi. A, musimy mieć wszystkie osoby do drużyny, więc już. I już zaczynamy. Zaczynamy. Próbuję się rozpoznać tutaj. Ja już jestem coś w rodzaju zawodowca, ponieważ naprawdę długo grałem już w tą grę. Tylko troszeczkę, jak już powiedziałem w mojej tamtej serii Inazuma Eleven, trudniej się gra na komputerze w gry na Nintendo.
Crash out. Druga walka. To jest nabieranie siły Bleja. A to uciekinier jeden. Ała. Kolejny wybuchnięty Blej. Mam talent. Po każdej walce się dostajemy nowe części. Więc... Dobra, gramy. Jeśli ktoś jest fanem tej gry, to będzie rozumiało, o co chodzi z tymi postaciami, ponieważ po co tłumaczyć się niektórym osobom, które i tak nie będą nic wiedzieć. Dlatego, że to jest, że po lewej, znaczy się, widzicie opisy każdych blejów. Widać, że typem naszego bleja jest atak, więc trzeba atakować. I teraz czas na specjalny atak. Oj, obrona. Jak się je robiło? Aha.
I wyleciał za pole. Chociaż to też dla mnie dziwne, że on wypada z toru i od razu wybucha. Nie wiadomo dlaczego. Oj. Zagapiłem się. W tym przypadku specjalnością Tsubasy jest balans i ostateczne uderzenie. Za łatwe. I dostaliśmy Aries Alpha oraz 320 Alpha. Więc całkiem nieźle. Tutaj w Change można sobie zmieniać zawodników. W moim przypadku to nie jest konieczne, oprócz tutaj. Tsubasa jest dosyć słaby, więc nie chciałbym go używać. Nie wiem, co to jest timing, więc nie używam go. I wypadł za pole. Bu. Teraz Masamune. Przeciwnik, z którym walczymy, jest dosyć dobry w obronie. I atakuje atakami przytrzymującymi, więc trzeba się do niego zbliżyć, gdy będzie atakował. Dlatego wybrałem Masamune, ponieważ jest bardzo dobrym przeciwnikiem przeciw Wallace'owi. Teraz czas na specjalny atak.
Number one, baby. Da, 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 da. Uuu. Uuu, silny jest. O. Oż ty, chodź tutaj. O, jest guzik. O, obronił się. Dobra, nie, nie jest idiotą. Ale i tak przegrał. Idiota czy nie, ze mną nie wygra się. O, o. O! 3, 45, to naprawdę bardzo dobre. Q alfa. Bardzo ciekawe rzeczy dostajemy.
Oto Agito. I NightmareRex to jest właśnie boss, z którym będziemy zawsze walczyć na koniec arcade. Więc... Oj. Troszeczkę chciałem w jedno i drugie. O. O. Dobra, przegrałem. Tak, na komputerze się o wiele gorzej gra. Ale nie będę mówił wam żadnych... Tak. Dobra. Niestety jest trudnym przeciwnikiem, więc trzeba tak z nim walczyć. Ała. To jest nie fair. Oj. Jedynym moim ratunkiem jest ten guzik. Cyklon Blast! Wiedziałem. Ten guzik mnie uratował. Counter Leo. SVI 45R2.
Aj, troszeczkę wkurzony. Aha. O, dinozaurek! Dinozaurek nie ma nic wielkiego do ukrycia. Po prostu atakuje bardzo silnymi atakami, gdy jest blisko. Proste, musimy po prostu unikać jego ciosów. A wtedy wygramy. I tak po dinozaurku. Cyklon Alfa. Oraz Nightmare. Nowa osoba jest odblokowana. Oj, pomyłka. W każdym odcinku po jednym arcade będziemy zmieniać. Najsilniejsza osoba. Tak. Teraz Fusion Wheel. Najsilniejszy Fusion Wheel. Już mam silniejszy. Więc ten jest najsilniejszy. Dodajemy. Spin Track. U, ten silniejszy. Więc ten jest silniejszy. Fusion Wheel. Performance Strip. Ten jest silniejszy. Ciekawe. Bo jakiś taki krzywy. Ciekawy. Tak, ciekawy. Bayforce. Ten sam. Specjalna moc. Ta sama. Beyblade drugi. Modyfikacje. Energy Ring. Najbardziej obronny. Już mamy. Baranek.
Fusion Wheel. Najbardziej obronna. Ten. Bardzo ciekawe. To jest najbardziej odporny. Ten sam, tak samo. Tylko że jeszcze bardziej, no to biorę ten. Performance Strip. Dobrze, więc oto nowy obronny. Dziwacznie wygląda. Pierwszy, drugi, czas na trzeciego. Najszybszy. Nie ma szybszego. Fusion Wheel. Tak, on jest tylko troszeczkę szybszy. Nie. Ten jest troszeczkę taki szybszy, ale... A, jeszcze więcej dodaję, więc dam mu. Spin track. Nie ma szybszego. I performance strip. O, ten jest szybszy. Tak samo ten śmieszny. Dobrze, więc zapisujemy. Więc tak będzie wyglądał co każdy odcinek, tylko że będzie o wiele krótszy. Więc piszcie, czy wam się spodoba nowa seria i cześć!